Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Sowaka, oto przed Wami kolejny custom level na moim kanale. Tym razem jest to 1943 The Iron Cross autorstwa użytkownika Davep93. Udostępnił nam ten custom 25 lutego 2016 roku i jak dotychczas zdobył on ocenę 8,57. Pewną specyficzną rzeczą w tym customie jest fakt, że gramy nie Larą, a matką Lary, Marcią L. Croft. Jest to jej matka z pierwszej fikcyjnej biografii. I na co tytuł wskazuje, akcja będzie się rozgrywała w czasach II wojny światowej. A więc, skoro już to sobie omówiliśmy, przejdźmy do fabuły. Po powrocie ze swej misji w Europie Marcia L. Croft postanowiła zwrócić Czarny Diament i Gwiazdę Dawida zgromadzeniu, czyli tym, którzy ją wynajęli, aby je odnalazła. Marcia była bardzo ciekawa, co tak właściwie chcą zrobić z tymi artefaktami. Zgromadzenie udało się do kościoła Manstov i Karlostov w Polsce. Marcia pojawiła się kilka minut wcześniej. Widziała nadjeżdżającą czarną szoferkę i człowieka, który wysiadł z niej na chodnik. Dał jej znać, aby weszła z nim do kościoła. Gdy już usiadła na prawdopodobnie niewygodnej ławce, on zaczął przemawiać. Marcia, zaszczytem jest ponownie cię zobaczyć. Przejdźmy do tematu, Marcia odrzekła. Dobrze. Formowany jest tu globalny spisek przez paru najsilniejszych i najgroźniejszych ludzi. Wierzą, że będą dla wszystkich lepsi i mają związek z organizacją Le Bureau d'Acuity. Mój francuski. Przesiadują prawdopodobnie w centralnej Francji, stąd nazwa. Według wywiadu trenują agentów specjalnych. Osoby te mają robione pranie mózgu i są wykorzystywane do zabijania ważnych celów. Ich ostatni rekrut jest znany pod nazwą Agent 40 lub 40. Potrzebuję cię do śledzenia organizacji i zatrzymania jej, zanim zdobędzie swój cel. Brzmi to trochę naciąganie. Nie wierzę panu. Proszę mi zaufać. To jest to, czym się aktualnie zajmujemy. Posiadamy wymagane potężne artefakty, które dla nas zdobyłaś, aby zniszczyć siły zła. Wtedy dał się słyszeć głośny huk w pobliżu wejścia do budynku i weszło około pół tuzina żołnierzy. Marcia spojrzała na dach, myśląc o drodze ucieczki.
Dobrze, już jesteśmy. Pierwszy save. I tak, najpierw wam pokażę ekwipunek Lary. Tak wygląda save, tak wygląda load. To jest nasza lornetka. To są flary. Mała apteczka, duża apteczka, czarny diament i gwiazda Dawida. Tak, gwiazda Dawida ogólnie to jest trzecia część jakby historii całej o pierwszej jakby matce Lary. W pierwszej części bodajże miała za zadanie odnaleźć właśnie tę gwiazdę Dawida. W drugiej części miała właśnie czarny diament. Albo na odwrót, nie pamiętam. A teraz musi odnaleźć, jakby chce użyć tych dwóch artefaktów. Chce wiedzieć, jak użyć tych dwóch artefaktów i zdobyć żelazny krzyż. Tak. I teraz zdobyliśmy pistolety, ale to jest po prostu boskie. To jest miotacz płomieni. To jest miotacz płomieni. Jaką my tu zrobimy sieczkę. Czekać! Dzień dobry. No i tyle po żołnierzach było. Och, pół tuzina. Co to dla nas? Ale powiem wam, że ten miotacz zrobił na mnie tak duże wrażenie, że wow. Po prostu wow. Jak ja to dostałem w swoje ręce, to po prostu myślałem, że padnę. I tak, czym się najpierw zajmiemy? Najpierw zajmijmy się sekretem. Tak, pierwszym sekretem w tym poziomie. Ale może najpierw trochę bardziej fabularnie. Zdobędziemy pewną rzecz przy okazji. Tak, kiedy podejdziemy tak i naciśniemy Ctrl, to ogólnie nic się nie stanie, Lara nie wejdzie w interakcję z tym regałem, ale musimy trochę odejść. I teraz załapało, że tak powiem. I zdobyliśmy dwie liny.
Trochę dla mnie jak nie hula hop, tylko skakanka. O, tak. Tak mi to przypomina właśnie skakankę. Tak, i zdobyliśmy świecznik z chrzcielnicy. Tak to mi przynajmniej wygląda na chrzcielnicę, albo taka ta... Tam jest zazwyczaj w kościołach, czy tam. No ogólnie w kościołach jest takie coś, co... Matko. No tam jest woda święcona i ogólnie jak się wchodzi do kościoła, to trzeba na sobie, w sensie zamoczyć rękę w tej wodzie święconej i trzeba się przeżegnać. O, tak. Na znak oczyszczenia. Tak, tutaj jest... Naszymi sekretami są karty sekretnej, jakby sekretnego programu, sekretnej propagandy, jakby jednego świata. I tutaj mamy właśnie kartę One World, World Religion, czyli jedna religia świata jakby. No i jak widać, mamy już tutaj jeden z 5 sekretów. Ta czcionka jest taka dziwna, jak dla mnie. Ale to nieważne. W ogóle te wszystkie czcionki są jakieś takie dziwne. W każdym bądź razie idziemy teraz do tego ołtarza, który się znajduje zamiast na środku kościoła, to gdzieś w ogóle z boku. Ale ja nie wnikam. Może to jest jakieś inne wyznanie. Może to ma imitować mównicę. Takie, wiecie, stare mównice czy coś. Gdzie to jest? A. Parchment. Na początku Bóg stworzył Adama, później stworzył Ewę z jego żebra. Ewa urodziła syna o imieniu Kain, a później jeszcze urodziło się dwóch synów o imieniu Abel i Set. Tak, to jest bardzo ważne, ponieważ teraz czeka nas zagadka we wciskanie przycisków. Na każdym z takich przycisków, które są tam o z boku, tak ścianki o, nad nimi jakby jest twarz i imię tego, kto się na tym obrazku znajduje. O. Tak. I musimy je wciskać tak chronologicznie, po prostu. Czyli od pierwszego człowieka, czyli tutaj Adama.
Później tutaj Ewę, stworzoną z jego żebra. Potem tam mieliśmy Kaina, bo Kain się urodził jako pierwszy. Także idziemy teraz do Kaina i wciskamy tutaj przycisk. Tak, tutaj do Kaina. Tak, dobrze? Dobrze, Kain? Kain. Teraz tutaj był Abel. Znamy chyba historię Kaina i Abla. Mam przynajmniej taką nadzieję. No i tutaj mamy Seta. Właśnie nie wiem, czy Set to był dziwny dźwięk, ale w każdym bądź razie nie wiem, czy ogólnie kojarzycie historię. Znaczy, nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, kim był tak naprawdę Set. Czy Set to był syn Kaina? Czy to był ten... No. Nie syn Kaina, tylko... Czy to był brat Kaina? Ogólnie Kaina i Abla. Tutaj to tak wygląda, jakby to był ich brat, a mi się wydaje, że to w ogóle był syn Kaina, ale dobra. Tak musimy zepchnąć te dwa bloki stąd. Ale jest to dodatkowo utrudniane poprzez te wszystkie ściany i tak dalej. Ych. To są jakby takie brakujące kratki wentylacyjne. Moim zdaniem to tak ma wyglądać. W ogóle da się o nie zaklinować, to nie są takie jakby normalne bloki, na które da się wejść. Więc nie polecam. Hop. Dobra. Ale uwierzcie mi, że to nie jest koniec. Oj, to nie jest koniec ciągania tych bloków. O matko, muszę trzymać kontrol. Naprawdę. Ach, straszne. Straszne. Po prostu mega straszne. To jest strasznie długie, to się dłuży. Będę narzekał, żeby coś było. To, żeby było co dokumentowanie. Nudne, szybciej. Bo ona oczywiście to pcha, jakby chciała, nie mogła.
Chociaż szczerze, jakbym miał przesuwać taki blok, który jest w ogóle wyższy ode mnie i zapewne cięższy ode mnie, to chyba podobnie, a nawet gorzej by to wyglądało. Także i tak moim zdaniem jest silna. Chociaż ładniej pcha w tych nowszych częściach. Zabrzmiało to dwuznacznie. W każdym bądź razie idziemy usadowić w taki sam sposób drugi blok. Całe szczęście potem się udamy do takiego... Potem się udamy do takiego miejsca trochę jakby wyjętego z horroru. W sensie taki klimacik jest bardzo fajny. Znaczy fajny, dla mnie trochę przerażający. Ale jak z horroru, więc kto lubi, ten się na pewno ucieszy. Takie dźwięki są jak z horroru. Jest strasznie ciemno. <laughs> Ciągnij! Ciągnij ten blok. Nie no. Nie, twórca... Ja rozumiem, że trzeba było mieć pomysł na to pomieszczenie, ale nie wiem, czy to był taki strasznie dobry plan. Takie długie ciągnięcie bloków. Jeszcze tutaj w ogóle tego się nie da pociągnąć po tym bloku, tak pociągnąć. Trzeba to popchać. W sensie po tym, co jest tam było pod nami. Nieważne. O, po tym, na co teraz to wsadziliśmy, no. Tak ja sobie zapiszę, bo ja tego nie zamierzam robić drugi raz. I teraz wyciągamy miotacz płomieni i schodzimy tutaj ten... Aha, i w ogóle dlaczego nagle się otworzyły te przejścia, bo tą zagadkę rozwiązaliśmy, ale to chyba w miarę logiczne. No i po nietoperzu. Tak, to jest taki mroczny klimat. Nie wiem, czego lubię. Tak, spady w no blok. Teraz tutaj mam spadł. Mogłem w sumie tamten od razu wepchnąć w tą dziurę, która jest tutaj. Właśnie to wygląda jakbyśmy wsadzali tak jakby brakującą wentylację tego całego układu. To tak jak dla mnie wygląda.
Ale ogólnie nie lubię tego miejsca.
I may be able to float on up there, just be sure I grab the uppermost ledge before I fall back down.
Aż tak bardzo elektroniczny głos. Ten głos jest elektroniczny. <laughs> Tak. W ten oto sposób weszliśmy na dzwonnicę, jedną z dwóch. I musimy tutaj użyć liny, bo musimy pociągnąć ten dzwon, żeby zadzwonił, bo pistoletami to nie działa tak. No, i otworzyliśmy tutaj przejście, ale żeby otworzyć wyjście w ogóle z tego całego miejsca, trzeba pociągnąć właśnie drugi jeszcze dzwon. Dobra. Zejście było w miarę. Teraz się ustawiamy. Grunt to się nie zaklinować w ten blok, który tam jest przed nami. I też musimy... Muszę koniecznie od tej strony. No i dobra. Pociągnęliśmy za dwie dźwignie. Tutaj mamy jakieś strychowe jakby pomieszczenie, trochę to dziwne jest, ale dobra. I co tam, miotaczem płomieni wybić tą szybę, okno. Tak, i tu jest znaczy to jest meczet, do którego musimy się dostać. I w tym meczecie będzie się rozgrywał drugi poziom. Natomiast, żeby się do niego dostać, to trzeba jednak przebyć troszeczkę długą drogę. Niestety. Ładnie słonko świeci. Podoba mi się ten efekt.
Gość już do nas strzela w ogóle. Jakieś alarmy powłączali. Co ja kurde wyglądam na złodzieja? No może to przez tą czerwoną czapkę, ale no bez przesady, co najwyżej... Halo? Na Pinokia. Tak, na Pinokia. Suwakowi się wszystko kojarzy z Pinokiem. Do przodu szybko, zanim stracimy za dużo życia. Dobrze. Good. Tak, teraz trzeba będzie tego gościa załatwić ogólnie. Oczywiście najlepiej jest to zrobić miotaczem płomieni. No bo czemu by nie? O, umarło mu się. Jakby ktoś nie zauważył. Yeah. I znaleźliśmy kluczyk.
Nope.
Nie chcę tego używać. Praca wody klucz. Tak. Dokładnie, <laughs> dokładnie tak to brzmi. Aj, damn it! Tak, tutaj niestety jest ten minus, że jak się spadnie za bardzo, to już się spadnie na amen. Tak, bo ja tu się grzebię do drugiego sekretu, nie? Ja tu się grzebię do drugiego sekretu. Fajnie, że się tak ustawiłem koślawo. O, wow. Tak, mamy drugi sekret. Yeah. Na 5 oczywiście. Bo oczywiście o tym nie wspomniałem wcześniej, bo po co? I znowu ta propaganda sekretna. Jedna waluta świata. Takie trochę namawianie do właśnie tej takiej jedności jakby, coś takiego. W sumie całkiem fajny pomysł na te sekrety. Tak, tutaj muszę wziąć apteczkę, ponieważ tutaj są myszy. No i ogólnie... Ty. Ty.
Hop, hop, hop. Aha, bo ja... Nie. Nieważne. Weź apteczkę. Zniszcz się. Jak one strasznie dużo życia zabierają. Damy radę. Weź się, wspinaj jakoś. Nie. To było koszmarne w twoim wykonaniu. To był koszmar. To był koszmar. Ja tak nie chcę. No, boż. Już myślałem, że się tego nie namierzy tej drabinki po prostu. W każdym bądź razie zdobyliśmy łom, który będzie nam potrzebny. Wróć. Au. Powiem, spadła, ale to nic. Waterworks Key. Tutaj musi zostać użyty. I tutaj mamy ogólnie dźwignię. Tak, podniosło nam poziom wody. Teraz ogólnie idziemy na drugą stronę jeszcze. Ponieważ tutaj mamy jeszcze inną dźwignię, ale niestety urwał jej się trzonek, więc musimy użyć łomu. I podniósł nam się poziom wody z drugiej strony zapory. Więc teraz możemy przepłynąć tam przez tą kratę, która się również otworzyła. Dobrze, zapisujemy i lecimy. Strasznie długo tym nie zapłyniemy, ale przynajmniej coś. Dobrze. Teraz No. To po panu tyle by było. Tutaj mamy jeszcze flary. I szczerze tyle po tej całej wodzie. Warto zapamiętać sobie ten mostek. Tak na przyszłość.